Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami wszystkimi tymi oto pięknymi truskawkami, ale skończył się czerwiec, najwyższa pora, żeby przewrócić kartkę na lipiec. Kończy się czerwiec, a tym samym sezon truskawkowy, przynajmniej w kalendarzu, bo tak naprawdę ja jeszcze mam dwie kobiałki truskawek i trzeba je na coś przerobić. Odwracamy na lipiec, a w lipcu będziemy mieć sezon na leżaki. Plażing, smażing. Kto z Was jest jeszcze przed urlopem, a kto już ma urlop za sobą, dajcie koniecznie znać w komentarzu. Ja teraz zaczynam pierwszą część urlopu, później w sierpniu będę miała jeszcze drugą.
No i tak jak nam podpowiadał kalendarz, tak postanowiłyśmy zrobić. Wybrałyśmy się w piękne miejsce, żeby trochę popływać. Co prawda nie zabrałyśmy ze sobą leżaków, ale kocy, ręczniki, filtry mineralne, czapki z daszkiem i dużą ilość wody, bo to był dzień naprawdę bardzo upalny, także mieliśmy swój plażing, smażing, ale więcej siedziałyśmy w wodzie, no bo inaczej się nie dało. Wybraliśmy sobie taką trasę z dala od samochodów i mocno rozgrzanego asfaltu, bo jednak był spory kawałek do przejścia.
Milion stopni, milion stopni jest. A w cieniu ile było? Bo w słońcu było ponad 40, ale w cieniu to o 10, nie? No chyba 38.
No i znalazły się leżaczki, z których skorzystałyśmy w oczekiwaniu na jedzonko. A to już kolejny dzień i nasza wyprawa pociągiem. Nasza, to znaczy moja, mojej siostry i mojej córki, do miejscowości, w której kiedyś mieszkałam razem z mamą i z siostrą, tak żeby powspominać te dobre i te niestety też złe czasy, ale też poszłyśmy do miejsca bardzo urokliwego, żeby się wyciszyć, zrelaksować, posłuchać odgłosów przyrody, co będziecie mogli zobaczyć później.
A tam to jest fajne.
Ruszyła się i ona uciekła.
Witajcie w kolejnym dniu lipca, tym razem już nie jest tak pięknie i słonecznie, tylko trzeci dzień z rzędu pada. Wczoraj była taka ulewa, a mieliśmy dość długą trasę, że dosłownie bałam się jechać samochodem, bo nic nie było widać. Dzisiaj mam wory pod oczami, jestem niewyspana, zmęczona, a dużo pracy przede mną, więc tak wyjątkowo zacznę od kawy w tym pięknym kubeczku, filiżance w zasadzie, bo to ma kształt takiej filiżanki. Kto oglądał vloga, gdzie pokazuję zakupy z Intermarché, to wie, że go właśnie tam kupiłam. No i zrobię sobie kawkę, ale taką słabszą. Bo ja ogólnie nie piję kawy i w ogóle sobie nie wyobrażam dnia od kawy. Ale wypiłam już wodę, coś tam przegryzłam, więc teraz pora na kawkę. Muszę zostawić sporo miejsca na mleko, bo nie wyobrażam sobie takiej wypić, wiecie, bez mleka. Ja nie jestem kawoszem, nie, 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 nic z tych rzeczy. Aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że jak są upały i robię sobie taką mrożoną kawę, jeszcze jakąś kokosową czy coś, to uwielbiam, wtedy uwielbiam i bardzo lubię lody o smaku kawy. Takie kawowe jeszcze jak czuć tak wyraźnie tą kawę i to są takie prawdziwe, takie naturalne te lody, wiecie, takie na gałkę. Chodź, oszołomie. No chodź. Chodź. Dumny jesteś, co? Ale przeszkoda na drodze musi być. No, też muszę przejść. Czekaj. I się smycz zaplątała.
Witam już w kolejnym dniu. Wczoraj nie miałam za bardzo czasu, żeby coś tam jeszcze nagrywać. Dzisiaj, jak widzicie, byliśmy na spacerze w lesie. Korzystamy z okazji, że jeszcze mamy z kim wychodzić, bo z pieskiem już jest tak średnio. Co prawda jak na swój wiek, to on bardzo dobrze funkcjonuje, bo on już ma prawie 16 lat. Jest po poważnych chorobach, między innymi po udarze, a mimo to nadal jeszcze z nami spaceruje, normalnie je, ma bardzo dobry apetyt, tylko ma problemy ze wstawaniem i z jakimś takim dłuższym chodzeniem. Sam nie jest w stanie się podnieść, wyjść na zewnątrz, na podwórko, czy pójść na spacer, gdzieś bardzo daleko. Przeważnie bierzemy go do samochodu i gdzieś tam na przykład podjeżdżamy pod las i dopiero go wypuszczamy, żeby sobie pospacerował. Wiadomo, co jakiś czas trzeba robić przystanki, on musi trochę posiedzieć, poleżeć. Możemy iść dalej, czy tam wracać z powrotem do samochodu. W sumie to miałam trochę do Was pogadać właśnie na tym spacerze, pokazać też jakieś nasze takie ulubione miejsca, ale po pierwsze pogoda nam pokrzyżowała plany, bo zaczęło padać, przez jakiś czas padało nawet tak dość mocno, a po drugie nie byłam sama i tak jakoś niefajnie by mi było iść, rozmawiać, mówić do kamery. Woleliśmy sobie jakieś tam swoje rozmowy przeprowadzać. Poza tym, no wiadomo, trzeba było trochę podziwiać przyrodę, trochę się napawać tą zielenią, ten deszczyk tak przez chwilę fajnie kropił. Było bardzo przyjemnie. Ja w ogóle lubię spacerować po lesie. Mnie jakoś tak wprowadza w taki bardzo pozytywny nastrój. Nieraz jak mam jakiś zły humor czy coś do przemyślenia, to właśnie lubię przejść się do lasu. No i tak jakoś nabieram później dystansu do niektórych spraw, wydarzeń. A nawet jak mam dobry humor, to tym bardziej lubię chodzić na takie dłuższe spacery. No niestety jak chodzimy z pieskiem, tak jak wspomniałam, to nie jesteśmy w stanie gdzieś chodzić na jakieś długie wędrówki. Jedynie co to możemy właśnie z rana pójść z nim, a później gdzieś tam sami pojechać. No ale fajnie, że jeszcze sobie możemy tak w trójeczkę czy w czwóreczkę, a czasem nawet piąteczkę albo w siódemeczkę pochodzić i że właśnie piesek bierze jeszcze w tym wszystkim udział. Tutaj, tak jak widzicie, on już tak ledwo idzie, ponieważ właśnie jak jest duszno, to on też ma trochę takie problemy z oddychaniem. Także trochę idziemy, trochę stoimy, ale idzie, idzie, on się musi ruszać, bo jakby się położył, no to chyba by już nie wstał, dlatego trzeba chodzić z nim na te spacerki jednak mimo wszystko. Nie byliśmy daleko, dosłownie kawałek przeszliśmy się po lesie. Ja też nie byłabym sobą, gdybym nie ponagrywała jakichś owadów, kwiatuszków, ale to zaraz zobaczycie.
A tymczasem chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście tutaj ze mną do końca, że oglądacie moje filmy w całości, za każdy komentarz, łapkę w górę, subskrypcję. To naprawdę dla mnie wiele znaczy. Nagrywanie tych filmów sprawia mi ogromną radość, ale to już chyba wielokrotnie o tym mówiłam. Dziękuję bardzo za to, że jesteście. No i do następnego filmu. Teraz Was zostawiam, żebyście jeszcze trochę tutaj z nami pospacerowali po tym lesie i podziwiali razem z nami to piękno tej natury. Do zobaczenia, do usłyszenia.